Pojawiający się pojazd na rowerze jest zatrzymywany, czy, czy który osoba, która e, wskazuje, e, no jest podejrzana, że może być chociaż, ona zawsze może być podejrzana. No bo bardzo mi przykro, ja kiedy rower wziąłem, zawsze byłem zatrzymany. A nigdy mnie nie złapali i podejrzewam, że mnie nie złapią. Ale teraz dalej, wystarczy, że się plecami obróciłem i zostałem znów przez nich zatrzymany. Ja się pytam do nich, czy wy żarty prowadzicie, czy wy co? Roześmieli się, pojechali. Drugi raz, znaczy inny przykład. Wjeżdżam do kolegi w bramę, nie widzę nikogo, nareszcie słyszę sygnał ostry, mówię, cholera, jakiś kolega jadę. Mówię, no to się przywitam. O, patrzcie, policja. Przecież ja mogę już wejść na te podwórko. Mało tego, nie prowadzicie Państwo żadnej notatki, nie sporządzacie żadnej, tłumaczą się, że brak czasu. Dla mnie to nie jest tłumaczenie, bo powiedział, to dalej było, zostawmy to. Dla mnie to jest trochę to chore. My się czujemy, no czujemy się tak, jak Pan widzi. Każde pojawienie się na rowerze jest sprawdzane, no bo kogoś tam złapią. Ja podejrzewam, że samochodem bym był trącony, bym przejechał, na rowerze nie przejadę.
Niewątpliwie jest trudniej równowagę zapewne utrzymać.
Tym bardziej, przepraszam, wejdę to, tym bardziej na rowerze, jakbym był podejrzany, bym się kim machnął, nie?
Niemniej e, chcę powiedzieć Państwu, że e, kategorię uczestników ruchu drogowego rowerzyści e, zaliczamy do tej samej kategorii jak pieszych, tak zwanych niechronionych uczestników ruchu drogowego. I w policji, policjanci pełniący służbę e, właśnie mają określone zadania, aby e, jak, jak wszystkich uczestników ruchu nietrzeźwych eliminować, e, aby zwracać uwagę, zwłaszcza w porze, jaką mamy teraz w okresie zimowym, gdzie wcześniej zapada zmrok, aby ten rowerzysta był widoczny, aby oświetlenie było e, przy rowerze takie, bo gdyż w zderzeniu z pojazdem jego nic nie, nie broni. Tak jak powiedziałem, jest to niechroniony uczestnik ruchu drogowego i policjanci szczególną pieczą e, mają e, obdarzać właśnie rowerzystów i pieszych.
A notatka?
E, Każdy policjant e, służb prewencyjnych ruchu drogowego dokumentuje czynności w notatniku służbowym.
Widzi pan, już nie chcę mówić o tym dalej ciągnąć, bo to nie w tym rzecz. Tylko skoro się umie zatrzymać, to niech się do końca, e, sprawę do końca. Bo bym panu powiedział, kto to był i co, tylko nie chcę. Ja powiedziałem, że kiedyś komendantowi to powiem. Takie rzeczy nie powinny. Skoro mnie zatrzymuje, ma się przedstawić, kto on jest.
Tak, to nie pierwszy raz.
Ma notatkę sporządzić, jak ja go się pytam, mówi, że czasu nie ma. Później idzie do sklepu i, i sobie ptysia kupuje, tak? W porządku sam.
Zapraszam serdecznie w każdy poniedziałek od godziny trzynastej Komendant
Ja dziękuję bardzo, ja tam nie chcę już.
Ja mam pytanie.
Tak, dziękuję.
No, jeśli pan nie chce na forum, zapraszam serdecznie. W każdy, w każdy poniedziałek komendant powiatowy policji w Kolnie przyjmuje interesantów. Zapraszamy, porozmawiamy na, na tę kwestię. Uwagi społeczeństwa są bardzo ważne, no, gdyż tylko dzięki tym uwagom będziemy mogli poprawić
Nie, no to chodzi, żeby to eliminować.
No ja mam też pytanie.
ja, jakość czynności.
Więc do... Zatrzymanie do pojazdu, który, do kontroli, który pojazd y, stoi na poboczu.
Eee, no to to już nie ma zatrzymania, bo są po...
Jak policja powinna w ogóle... No nie ma zatrzymania, ale jest no,
E, policja?
kontrola, no kontrola tak.
No tak, jak, jak najbardziej.
Tak.
E, każde zatrzymanie jest inne. Tutaj policjanci są szkoleni e, e, na, na różne okoliczności.
Tak.
Czy jest to niebezpieczny przestępca, czy to jest rutynowa kontrola. E, wiele zależy też od rejonu, w jakim e, ten pojazd e, stoi, co się dzieje w bieżącej służbie, jakim samochodem. Pięć minut wcześniej mógł być komunikat podany, iż zginął samochód marki Volkswagen i, taką, i w takim kolorze właśnie stoi w lesie.
Ale to jest rutynowa, rutynowa kontrola. Tylko trzeźwości, nic więcej.
Gdy pojazd stał?
Tak.
Dziwię się i nie wiem dlaczego chyba kontrola.
No, się szybę uchyla i się przez szybę rozmawia, czy się staje jakieś tam przedstawienie.
Eee, uczestnik ruchu drogowego poddający się, poddawany kontroli jest obowiązany do, pod, do poddania się poleceniu.
Tak. Tak. Ale ja mówię, ja, o, ja mówię, ja wiem, ale ja nie mówię o sobie, tylko o policjancie.
Regułą jest zatrzymuję się, nie wysiadam z samochodu. Nie, no to jak, jak najbardziej powinien podejść, podać podstawę prawną, faktyczną do dokonywania czynności.
No, no właśnie, o to cały czas chodzi.